When you're down and you stare at your window, hoping that you'll come up.
Która jest godzina właściwie? Idę do Marka. Och, chyba już jest późno. Ojejku, ciekawe, czy Marek... Marek, która jest godzina, bo nie wiem, gdzie mam zegarek.
Dochodzi 10 za 20.
No musimy iść na śniadanie już, weź się pospiesz, Michaśkę budzę.
No to mówią, ja myję zęby, koniec. Budź się na śniadanie.
Ostatni dzień roku to trzeba go wykorzystać w pełni. Idę. Michasiu, wstajemy już, jest późno. Zaraz tu zrobimy światełko. Proszę, jakie śliczne. Oj, coś pogoda chyba dzisiaj nieładna. Michasia, wstawaj, już jest po 10:00. A trzeba iść na śniadanie, dzisiaj sylwester.
Która?
No już jest po 10:20, a dzisiaj sylwester. No wiesz, ostatni dzień roku, musimy przygotować imprezkę.
Mamo, jaka 10? Przecież co, już tak na szybko zleciała.
No właśnie. Raz, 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 raz.
Jeszcze 5 minut.
Wstajemy. Ja odsłonię tutaj wszystkie zasłony i będzie jasność.
Idę do toalety.
Dobrze. I wiesz, no na śniadanie trzeba zejść. Tak, nie mama? Tam tata jeszcze myje zęby. Także chwilę się wstrzymaj.
Albo 5 minut.
No 5 minut, 5 minut.
Albo 10. No proszę, no 10.
No tak, zaczyna się minutkowanie. A tu już jest ta godzina. Nie no, 5 minut masz maksymalnie. A ja już też się tutaj zaczynam trochę ogarniać.
Dobra, 5 minutek.
Michaśka, wstajemy za 15 dziesiąta. Michaśka, wstawaj, już jest za 15 dziesiąta, na śniadanie trzeba iść.
Mama mówiła, że jest już po 10.
No ale jak po 10, Marzena?
<laughs> Taki żarcik.
Jaki żarcik, no naprawdę, Michaśka, spóźnimy się na śniadanie.
No wstawaj już, wstawaj. Koniec tego spania.
Jeszcze no, a miało być 5 minutek, a jeszcze nie minęło.
Uuu. No to już 3 minęły.
No to jeszcze 2.
Dobra, jak chcecie jeszcze 5 minut, to ja idę sam na śniadanie, bo nie zdążymy.
No tata, no ale poczekaj no chwilkę, no minutkę, sekundkę. No dobra, już wstaję.
Dobra, ubieraj się, Michaśka.
Właśnie, pościel łóżko.
Nie, no ona jeszcze ma czas na takie rzeczy. Ja idę.
Tatusiu, czekaj, już się ubieram.
Idę umyć zęby.
Okej.
I jestem gotowa. Idziemy? A, jeszcze buty.
Dobra, to już gotowa jesteś. To idziemy. Marzena, idziesz?
Tak, idziemy, idziemy.
To idziemy, chodźcie.
Jestem też już gotowa? No to na śniadanko.
Ranko.
No, otwieramy drzwi, idziemy. Wziąłeś kartę?
Wzięłam kartę
No, idziemy, idziemy, chodźcie.
Tata, a pójdziemy teraz na basen, proszę.
Co? Teraz na basen chcesz iść, Marzena?
No ja chcę iść. A później przynajmniej wieczorem nie trzeba będzie iść.
Nie no, 15 minut po śniadaniu, dobra. No ja bym mogła iść.
Dobra, ale musisz jeszcze zęby umyć po śniadaniu.
No właśnie. No co, ostatni dzień roku to musi być, wiesz, wypas.
Naprawdę. Co, na basenie?
Mhm.
Dziwne. Co, nie działa?
Nie działa.
Zobacz, do góry.
Nie działa.
Pojadłyście w ogóle na śniadaniu?
Ja pojadłam.
Marzena.
Bardzo.
Ale ciemno, dobra, idziemy.
Marek, czy ty masz w ogóle strój ze sobą?
Ale jaki strój? Kąpielówki i tyle w temacie, nie? A ty masz kaszel coś, koleżanko.
To już mi schodzi ten kaszel i katar.
No jasne, że obyś nie była bardziej chora. Dobra.
No dobra, no to chodź.
Dobra.
Jak tam, Michaśka?
Fajnie, gulgotki, ale fajnie.
Fajnie.
Gilgotki takie.
Czyli co, koniec roku w basenie, w jacuzzi bardziej.
No i co, jak było na basenie?
Fajnie.
Fajnie, mi się też podobało. Ja w ogóle to lubię basen.
Ja też.
Fajne. Na Sylwestra jak u nas. Marek już w pokoju?
Nie.
No gdzie jest tata? Jeszcze się kąpie. Dobra, chodź.
Okej.
Dobra, idziemy się wysuszyć.
O, dobra.
O, pani już posprzątała.
No, to teraz się musimy przebrać. Okej.
Co to ty tak długo tam robi?
Pewnie siedzi pod prysznicem, pewnie zaraz przyjdzie, bo wątpię, że on pływa.
No.
Dobra, przebieramy się. Chodź do łazienki.
To Michaśka, gdzie teraz idziemy?
Może na miasto?
Na miasto?
Tak, na rynek.
A co tam ciekawego?
Poglądamy sobie taki jarmark.
O właśnie.
Jeszcze. No to idziemy.
A jakie plany, co kupimy?
Komu?
No właśnie, może coś...
Może coś kupimy dziadkom.
Właśnie, babci dziadkowi, nie? Wiem, co kupujesz zawsze.
Co? Magnesy.
Magnesy. To tym razem będą mieli z Krakowa.
A wy jesteście przygotowani do Sylwestra? To napiszcie w społeczności.
I koniecznie dajcie łapkę w górę.
Ciekawe, czy też u was będzie kolorowo.
When we can wash away your sins, settle down, but until then, we're like a hurricane.
O, tu mamy coś.
Co to jest?
Ale chyba już mamy, nie?
Tutaj są...
Taką krakowiankę.
Mamy tylko że taką na ołówku, no nie.
Taki breloczek. Chodź, idziemy dalej. To co, który kupujemy? Kupujesz jakiś? Czy idziemy dalej?
To nie wiem, chodźmy dalej, a najwyżej
Jakiś kupimy, nie?
w domu wam pokażę, jaki wybrałam magnes.
No, dla babci i dziadka. Dwa magnesy. Kupione! Pamiątka z Krakowa.
A teraz wam pokażę, jakie magnesy kupiłam dla mojej babci i dziadka. I drugiej babci i dziadka. Ten jest taki magnesik I love Kraków i to jest obwarzanek z makiem.
No, pieczy. Aha! A ja lubię z sezamem też.
A tutaj,
Ale wygląda prawie jak prawdziwy, nie?
no, ale tutaj mamy taki sam, taki drugi.
Tak, no muszą być takie same. To ja to schowam.
A ja wam pokażę, co kupiłam na dzisiejszy wieczór.
Ważny wieczór, ostatni tak w tym roku.
Tutaj z tyłu jest taka maseczka Dream Queen. To jest do włosów. Dalej są takie paznokcie przyczepiane. Ich jest 20 aż 4. O, i tutaj pewna rzecz spadła. A to są takie klipsy, które doczepiamy z tyłu.
Wow.
I mamy takie włosy. Takie neonowe.
A pożyczysz mi jakiś jeden taki kosmyk, to sobie wepnę na Sylwestra.
No pewnie. Dalej jeszcze są takie spinki.
Wow.
One są takie perłowe, z perełkami. I to są, o tak, wyciągamy i mamy. To chodź, zobaczymy, jak wygląda na twoich włosach.
Dobra, to przymierz mi. No, uwaga. Tu może, to mi wepnij.
Tu?
Mhm.
No ładnie.
O, i co?
I jeszcze drugą z tej strony.
No to co, też mi pożyczysz?
Tak.
No to idę się zobaczyć w lustereczku.
Okej.
Przejrzę się. O! No, miły akcent sylwestrowy. Ale czekaj, muszę się jeszcze... O! No to co, pożyczysz mi też tych spineczek?
Tak.
No ale w co ubierze się tata?
No chyba nie spinki, ale chodźcie.
Dobrze, coś jeszcze masz?
Tak. I jeszcze są takie włosy. Może takie damy tacie? O.
Wow! No to widzowie koniecznie muszą wpaść na Instagrama, żeby zobaczyć, jak tata wygląda w takich włosach kolorowych. No właśnie, wiecie, one też są na takie klipsy?
Tak, to są takie, ale one są mięciutkie.
A to łatwo je można, wiesz, wmontować.
Tak, zmontować.
Ale długie! Zobacz, ekspresowo można sobie wydłużyć włosy.
O, tutaj jest.
Ekspresowo sobie można włosy wydłużyć.
Ekspresowo na Sylwestra.
Wow! Ale fajne, to chodź, przypniemy na próbę, co?
No,
To który wybierasz kolor?
pomarańczowy.
Dobra, to bierzemy ten pierwszy.
Wow, to...
Dobra, to ten zostawimy, żeby nam się tak nie poplątał.
Tak.
A chodź do lustra z tym.
Wow, ale kolorki.
No.
Okej.
Dobra, przypinamy.
Zamontujesz?
Tak.
Ciekawe, jak będę wyglądał w takich kolorowych włosach.
Świetnie, po prostu sylwestrowo, bajecznie. Dobra, to wepniemy sobie, czekaj, tylko pod włosy takie pasmo oddzielimy.
Okej.
Tak. Jedziemy teraz tutaj. No takie doczepiane to są, nie?
No.
Wow. Dobra, przykrywamy teraz, żeby nie było śladu. No powiem ci, bajera!
Idę się zobaczyć tam.
<laughs> Ale super, zobacz się. A z drugiej możesz mieć jeszcze więcej.
Wow, ale fajne.
No, to tak naturalnie wtedy wygląda. Super. Można z tego nawet warkoczyki zrobić tutaj.
No, ale takie rozpuszczone są fajniejsze.
Rozpuszczone fajniejsze, nie? Teraz jeszcze trzeba coś zrobić z makijażem.
Tylko musimy dopiąć pozostałe.
To co tam jeszcze masz ciekawego? Pokaż, bo mi się podobają te rzeczy.
<clears throat>
Wow. A tu pędzelki?
Zobacz, to są takie kolczyki, które kupiłam.
Tutaj kupiłaś? Ale jakie dziwne, nie widziałam jeszcze takich.
No. Nutella.
Nutella, super, pokaż. Wygląda jak prawdziwy słoiczek Nutelli, a w środku czekolada.
A tutaj są takie bananki.
Pokaż, zamknięte w słoiczku?
Tak.
No piękne. Czyli faktycznie, a nie otworzy się to?
No. No co, przecież bananki się nie tworzą.
Ciekawe, jak to będzie wyglądało. Uuu.
To ty sobie możesz założyć jedne, a ja drugie.
No to które wybierasz?
Bananki.
O, dobry wybór.
To ty masz Nutellę.
Dobra, to dziękuję.
A jeszcze coś wam pokażę. I 3, 2, 1.
2, 1. O, ale paleta.
Tak, tu mamy różne o, zielony, niebieski, jakiś kremowy, tylko ten różowy.
To pod kolor włosów.
No!
Możesz wybierać różne kolory, bo takie zobacz, jak włosy.
Pomarańczowo, żółto, niebieski.
Naprawdę. Ale czekaj. No a strój? No to pokaż tą sukienkę widzom.
Tak, zobaczcie, wygląda, no tak się bardzo świeci i tak mieli.
Taka cekinowa. A wiesz, że ja też mam cekiny?
Tak?
No, będziemy razem cekinowe. Ciekawe, czy tata coś ma cekinowego.
Może ma cekinową koszulkę.
Albo krawat?
To idę teraz schować sukienkę.
No i pamiętaj o tych balonach, wiesz, serpentynkach. Wszystko musimy tutaj ozdobić.
Jeszcze wam pokażę, jakie mamy dekoracje na Sylwestra. O, tutaj muszę wyciągnąć nasze szafeczki. Czy coś różne rzeczy. Okej.
Ojej, chodź na stoliczek, już ci tu zrobiłam miejsce.
Tak.
Oj, ile tego!
Mamy taką serpentynkę kolorową.
Wow! No.
Mamy taką kolorową. Mamy napis 2020. Mamy takie baloniki z konfetti.
A jak chcecie... Jej.
Albo balonik.
O, tak, balonik.
Balon.
A zobaczcie, mamy nawet maski karnawałowe.
Tu mamy taką gwiazdkę. Możemy takie przemieszać.
I takie piękne girlandy.
O.
A jak chcecie wiedzieć, jak pokoik nasz wyglądał, to koniecznie wpadajcie.
Wpadajcie na Instagrama. Kanał Misia i ja.
Tam będziecie widzieć. Wow. Tu są chyba trzy czy dwie? Dwie. Ta jest fajna. A ty którą wybierasz?
Ja chcę... A to jeszcze jest taka jakaś chyba pod spodem mi się...
Nie, one są tak naklejone, wiesz?
Aha.
I taka złota.
Tak. Czy mama bardziej wolisz tą?
Nie, obojętnie. Tylko ja bym musiała okulary zdjąć. Jesteś fajna? Ale ci pasuje ładnie ta. Pokaż się. Fajna. Pamiętajcie, że od 1 stycznia już nie będzie na kanale Michasi społeczności. Tam nie możecie pisać. No i nie będzie też powiadomień o filmikach. Ale nie martwcie się, bo na kanale Marzena i Marek będziemy wam o tym przypominać. A dodatkowo możecie wpadać na Instagrama Michasi, bo tam będą nowości.
Tak. I możecie wpadać na kanał Misia i ja.
A do Michasi wszystkie wiadomości możecie zostawiać po prostu na kanale Marzena i Marek. I na pewno się wtedy będziemy z wami kontaktować.
A gdzie jest tata?
No właśnie, gdzie on jest?
O, tata idzie.
Chodźcie, idziemy, misio. Ciekawe, gdzie on tak długo był.
No
O.
O, jesteś.
wreszcie, no gdzie byłem? Po Piccolo?
A, sylwestrowe.
No ba.
Kolo.
Musi być.
Tylko go musicie schłodzić w lodówce.
Dobra.
Dobra. A wy co w ogóle ciekawego robiłyście teraz?
A no
Tak, trochę przygotowywałyśmy się już do imprezki, ale to na razie troszeczkę.
No bo widzę, że już pokój gotowy, wszystko przygotowane jest, co? Zatem powoli czas kończyć ten odcinek.
Z okazji zbliżającego się nowego roku
Życzymy Wam dużo szczęścia, pomyślności, dużo prezentów
wspaniałej zabawy sylwestrowej, a nowy rok, żeby był dla Was tylko pomyślny i szczęśliwy i dużo uśmiechu w nowym 2020 roku!
i miłe tego 20 roku!
Zatem na dzisiaj to już tyle.
Dajcie łapki w górę.
I do następnego odcinka!
I do zobaczenia w nowym roku.
2020!
Pa!
Pa!